Na sprzedaż mieszkanie trzypokojowe o powierzchni czterdziestu ośmiu metrów kwadratowych w samym centrum miasta. Mieszkanie jest rozkładowe. Po prawej stronie od wejścia znajduje się salon z aneksem kuchennym i balkonem francuskim o powierzchni dwudziestu sześciu metrów kwadratowych. Na wprost wejścia nieduża sypialnia z przesuwnymi drzwiami o powierzchni sześciu metrów kwadratowych z zamontowanym systemem audio, zdalne sterowanie z Bluetooth. Po lewej stronie kolejna sypialnia z oknem wychodzącym na podwórko o powierzchni dziesięciu metrów kwadratowych. Przy wejściu łazienka o powierzchni trzech metrów kwadratowych z kabiną prysznicową, pralką i szafkami w zabudowie pod wymiar. Mieszkanie jest po remoncie, bardzo jasne i ciepłe, budynek docieplony, z niskim czynszem. Pod blokiem parking zamykany z miejscami przynależnymi dla mieszkańców. Zapraszam do zapoznania się z ofertą i prezentacją mieszkania.